Gimnazjum Publicznego w Starych Polaszkach. Wisława Szymborska, e, przepraszam, Hanna Kowalska pamięta Pamiętnik Jedynaczki. Fragment.
Hanna Kowalska pamięta fragment prozy Pamiętnik Jedynaczki. Mam na imię Paulina. Niestety. Paula zjadła szczura. Moi rodzice musieli być w jakimś ciężkim amoku, gdy podawali to imię urzędnikom w czasie rejestracji. Mało to zwykłych imion, różnych Anek, Gosiek, Kaś, Agnieszek. Ale nie. Oni musieli wymyślić Paulinę. Mama ma na to zawsze jedną odpowiedź. Znała w swoim życiu aż dwie Pauliny i obie były nieprawdopodobnie szczęśliwe. Wszystko im się udawało. Miały, mają podobno do tej pory, wyjątkowe szczęście w życiu. Nie wiem tylko, skąd moim rodzicom przyszło do głowy to proste przełożenie. Szczęście tych Paulin na moje. W każdym razie nazwali mnie tak i już tego nie zmienię. Nie zmienię także mojego wyglądu. Wiem, że wszystkie modelki są bardzo wysokie. Ale doprawdy, czy ja koniecznie muszę być modelką? Mogę. Spokojnie. Gdyby przyjmowano jedynie na podstawie wzrostu, miałabym chyba już teraz zapewnioną pracę. Jestem najwyższa ze wszystkich dziewczyn i wyższa od większości chłopaków. Dzisiaj na matmie pani Abramska krzyknęła do mnie. Kozińska! Uspokój się wreszcie! Wyrosła jak tyka, głupia jak... Zastanawiała się przez chwilę. Była bardzo zdenerwowana moim gadulstwem i pewnie dlatego wyleciały jej z głowy wszystkie używane w takich wypadkach rymy. Wreszcie dokończyła. Indyka. A przecież mogła powiedzieć motyka. A jeszcze lepiej matematyka. Albo najzwyczajniej. Wyrosła jak brzoza, głupia jak koza. A tak wszyscy zastanawiali się, co też może znaczyć to indyka pani Abramskiej. Cokolwiek to miało znaczyć, zostałam natychmiast wyrwana do odpowiedzi. Nie lubię matmy, ani pani Abramskiej. Przez nią nigdy nie będę miała psa! Pies. Musi być duży i kudłaty, najlepiej czarny wilczur. Rodzice za namową babci wymyślili kiedyś warunek kupna psa. Jeśli Paulina będzie miała same piątki i szóstki na świadectwie.
Właściwie równie dobrze mogliby powiedzieć na przykład, jeśli Paulina nagra płytę z Natalią Kukulską, albo jeśli Paulina nauczy się latać na miotle. Nad taką możliwością w ogóle nie było sensu się zastanawiać. Nigdy nie będę miała samych piątek, nie mówiąc o szóstkach. Niektórzy nauczyciele zachowują się, jakby te stopnie były zarezerwowane wyłącznie dla wybranych. Uczę się w sumie całkiem nieźle. Z matmy też nie jestem taka tępa. Lubiłam ją nawet, dopóki parę tygodni temu nie odszedł zupełnie nagle Sójka. Wtedy przyszła ona. Zapamiętałam ten dzień. I chyba nie tylko ja. Weszła do klasy, przedstawiła się, spojrzała w zeszyty, coś tam opowiedziała o sobie, o swojej poprzedniej szkole, o swoich dwóch synach. Była nawet miła. Właściwie przez te pierwsze pół godziny lubiłam ją. Zaczęła odczytywać u- uważnie listę. Będę waszą wychowawczynią. Musimy się dobrze poznać. Doszła do dziesiątki, uśmiechnęła się, spojrzała i przysięgam, że nie koloryzuję. Uśmiech zniknął, jakby go wytarto dokładnie ściereczką. Trudno uwierzyć, ale widziała to cała klasa. Wszyscy mogą to potwierdzić. Nie wiem, jak to określić. Zwyczajnie spojrzała na mnie i zdębiała. Patrzyła przez chwilę w milczeniu. Wyglądała, jakby zobaczyła ducha. Dziękuję.